Dobra, ja robię. Mama.
Mama wstaje z rana, bolą ją kolana i mnie na pip.
Mama. Mama wstaje. Mama wstaje z rana, bolą ją kolana. Bije mnie paskiem, bo jestem dzieciakiem.
Bo jestem kutaski.
Bo jestem. Mama. Wysadzili mi dom. Bim bom. Jak na blokach, ma promienie słońca we włosach. Dobra, nagrywaj.
No, już zacząłem.
No ale to się przywitaj i wytniesz tam to, co śpiewałem.
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh. Ba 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 banana.
Cześć, jestem team, <laughs> team Młodych Graczy, gram z y, Kozunią.
No to dawaj. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
O, tu jest Koz. Możecie go dodawać do znajomych. <laughs> Tu jest.
Nie, dobra, ja muszę się przestać serio drzeć. Bo mnie mama skasuje.
Nie wyłożyłem.
Nie, <laughs> nie. Co jeden. A i na tych gei, tych takich czarnych, nie białych, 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 białych! Na tych, tych, tych śmieci, co skaczą ci na mordę i robią pranka.
Nie.
Wystarczy latarką zaświecić.
Świeć. To o tym wiedziałem.
Gdzie? A tu jest sklep w tej grze? Nie, nie.
Nie wiadomo, ja nie wiem.
Nie, bo ja oglądałem Floor dwa, stary.
O kurde.
Czaj, że w tej grze w końcu można skakać?
Wiem. Miałeś nie oglądać, no, z kamerze. No i teraz wszystkiego można się spodziewać i to będzie nudne.
A kto tak powiedział? I tak w połowę zapomniałem. Ogólnie wiem, że tylko skakać można było. I to tyle.
No to też wiem o tym, bo przechodziłem.
sto.
Wow.
O nie, prankster!
Czekaj, ja muszę się ułożyć na tym łóżku.
Czy ty serio grasz na łóżku?
No ja, <laughs> ja teraz... O! Zapomniałem o tym śmieciu.
Nie, brat myśli, że jest śmieszny. To jest prank na poziomie stary.
Czekaj, czekaj. Patrz, patrz. Patrz.
Zniknął.
Ha, zniknąłem.
O kurde. A, bro.
O, tu masz do... O, no, wyprzedzi.
O, Playster. O, mryga.
O.
Jeszcze jest trzęsienie Marcina.
Marcin wstał, to dlatego. Bro, ja nie wiem, czy to jest sto piętnaście.
Co tu?
Czyli teraz sto sześćdziesiąt. sto sześćdziesiąt is here. Bro, what the fuck. O nie.
O, muchy. E, możesz wstawać, tylko nie świeć.
Zobacz, gdzie ja jestem. Ała!
No, mówię nie świeć.
No, za późno. Te geje się odczepią, niech się odczepią ode mnie.
Dobra, mamy... E, mamy
Ej, masz lockpicki. Ej, tutaj, tutaj, zobacz, come here.
O. Ciekawe, co to jest?
Dostałem jakąś...
O, nie wiem.
Dobra, chodźmy stąd.
To jest jakiś ten? A, bo tego można użyć kilka razy.
Chodź za mną.
Aha, pointer! Za te muchy.
Co to jest za pointer? Pokaż mi ten pointer.
Czekaj, bo mam...
Weź go wyrzuć.
Nie wiem, co on robi, masz.
Ty nie wiem, ale to jest dowalone. Fajne. Aha, ja tym mogę patrzeć, gdzie jest pokój. Ej, dowalone to jest.
Aha. Mhm.
Chodź do mnie.
Ła, ugryzł mnie.
<coughs> O Boże. To chyba jednak nie będzie rush, bro. Idziesz do mnie?
Ja chyba zebrałem te.
To chodź do mnie.
Idę.
A ja już mam dziesięć apteczek. Znaczy apteczek to nie do apteczki. Plast o, jaki pokój sto dwadzieścia, czyli teraz sto dwadzieścia jeden.
Mam. Nie zużywa laser.
A czy laser też działa?
Tu jest Lenda.
Ej, laser też działa na nich.
Haha.
Aha.
Dobrze. Gówno mu w zęby.
O kurna, figura.
Kosiarka. No to nie wiem.
Na ten, czekaj.
Dobra, nie rób już tak. No debilem jesteś.
Tak Szymon cały czas robi. I jestem głupi.
Stary, i tak musimy te szafki przeszukać.
No w sumie.
O kurde.
No tak.
Obrakadabra. Nie wiem, to ta figura jest... Ona jest ślepa? A. Good call, bro.
No, kurde sobie.
Dobra, ja robię...
A person who thinks all the time has nothing to think about except thoughts.
No jesteś debilem, nie? Oby ci pies zdechł, Filip, oby ci mat, oby ci wszystko zdechł! Jesteś takim debilem, nie?
Stary, wiesz, co się stało, nie?
Przysięgam.
Bo ja chciałem tam wrzucić, nie? I mi to o szafkę się zahaczyło. O, ty żyjesz, uważaj.
Jak zdechnę, przy... użyłem revive'a, przysięgam, że jak teraz zdechnę, to się popłaczę i wyjdę z tej gry.
Sorry na tym.
Nie no, ja się kysnę.
Chodź.
Dawaj mi moje rzeczy.
Dobra, już. E, cyk, cyk. Ty miałeś pełne to. Ja miałem, o, dobra. Wiesz?
Eee.
Jeszcze masz laserek i bateryjki.
Gdzie jest mój laserek?
Laserem mu nic nie zrobi.
Jestem w łeb.
On ma autyzm.
Chodź. Nie, brat jest mad.
A ta sto dwadzieścia... Tam do sto dwadzieścia cztery? <laughs> Kurde, on, on mnie tu zabił. Ej, do których drzwi?
Skąd ja mam to wiedzieć?
sto dwadzieścia cztery chyba, nie?
No chyba to są jedyne, tak mi się wydaje. To są jedyne. Ja już jestem.
Uważaj, bo on chyba też może iść.
O, mam full baterii. Dobra, stary, szybki rush.
A i tylko chyba jak zapalniczkę odpalisz, to wtedy się zapala, bo sobie lazłem z tą latarką i nic się nie dzieje.
sto dwadzieścia dziewięć to będzie pokój teraz.
Tak.
You trust me? You trust me.
Tak.
A, pff, nie no, jestem debilem.
Jezu.
To chcemy przetestować to. O kurna.
Mega.
Wcale nie jest fajne. Bo to tutaj jest ciężkie.
No, a i musimy od razu to popchać. O, jest? Tak ja popcham. Dobra.
Nie no, śmieszna jest ta gra, nie?
Żyjesz jeszcze?
Ta. Nie no, śmieszne. Aha, ty, on się stary przeteleportował przez ścianę. Już myślałem, że jestem dead.
Dobra. Uuu. Czekaj.
Ty, ktoś tu biegnie, jakiś pet.
Dobra.
O, drabina.
Czekaj.
I u góry, stary, u góry szafka, gdzie mogę się schować. Nice. Fajnie, fajnie.
A tu nic nie ma.
Myślisz, żebym nas wybombił w powietrze, jakbym w gazie użył stare zapalniczki?
No. Można kiedyś to przetestować.
Nie w tej rundzie, bo w tej to jest szansa na stare wina.
Wiem.
A tu nie jest figury czasem? Tu nie ma figury czasem?
Nie, nie ma tej rury. A ty jesteś w... A. Ty się... Czekaj, bo ja potrzebuję latarki do latarki.
Ja mogę ci zaraz jedną rzucić. Tu masz dwa plastery, jak chcesz. Ja już mam kolejny room, jak coś.
Y... Co jest?
O nie, muchy.
A.
Aha, bo ty tam jesteś.
No bo mnie przeniosło. Daj baterii.
Jedną masz.
Ta muchy czasem... A muchy się boją ognia, no co to ma być za ten...
Tu są inne muchy, nie? One gryzą cię w dupę.
No, komary chyba. No i dostałem cztery bomby, no się popłaczę.
No ale te muchy... Tu są, tu są. Dorsy. Tylko trzeba ominąć to gówno.
sto trzydzieści siedem. Stary ten prankster, nie? On by był tak O P, gdyby nie to, że stary wydaje te dźwięki. I gdzie są moje plastry? O. Też potrzebuję teraz baterii jednej. Do mojego, do mojej latarki i do mojego laserka.
Trzeba się wrócić.
Best pranker in... Aha, dobra, to też musisz rozwalić tym dym.
Wiem. A każdy też czeka.
Nie, akurat jest funny. Ile potrzebujemy? Dwóch, nie?
No, już mam.
No ja mam dwa.
O. Będę pierwszy.
To ilu tu potrzeba? Hey, what the fuck?
No, klikaj.
A ja miałem dwa!
No bo ten jak ja, we, jak ja włożę, to też. Aha, bo to tam trzeba iść, Jezus. Ale zawsze zastanawiałem się, co to jest i bałem się tego używać, ale za- zauważyłem, że dwa tam powiedziały i myślałem, że to jest jakiś dziwne. Mam. Mragało. Chodź, chodź, chodź. E, szukaj szafy.
Mam.
Dobra. Ładnie.
Ta wiesz, który room?
Jest chyba jeden.
Nie, dwa.
Mhm. To jest szafa.
Dobra, to, to jest dupę.
To nie jest dupa.
Też jest dupę. No, mamy mały problem.
To nie jest dupa.
No.
To nie wiem, o co chodzi. A, patrz, na górę.
O, sick. Fajnie.
No. Tu, gdzie się skacze.
No.
Ja nie ogarniam tego wagonika właśnie, jak mam na lewo, na prawo jechać. Ty wiesz jak?
Musisz chyba patrzeć, gdzie jest niebieski kolor.
No tak, no ale... Ale jak... jak...
O kurna, jump! Let's go. Na lewo, na lewo, na lewo.
Nie.
Na lewo. Sorry, kamień mi prawie na łeb spadł. Na prawo. Jump. Nie, Seek mnie jumpnie. Bro, I'm getting jumped, I'm getting jumped, I'm getting jumped. I w prawo znowu. O kurna, skoczyłem i z klikiem jeszcze raz. Nie, nie doskoczyłem i coś teraz.
To jest koeficjentem.
O kurna. Ale dowalenie. Crouch.
Nie! Obraz. Nie!
A, no ja jestem dead.
Też. Ja nic nie widziałem w ogóle, nie, ja nie wiedziałem, że ja mam na lewo.
Ała. Lipa.